Grywalizacja na Spoti ma swój własny specjalny moduł, który urzeczywistnia główną jej koncepcję, czyli technikę bazującą na dostarczaniu przyjemności, jaka płynie z pokonywania kolejnych osiągalnych wyzwań, ogólnej rywalizacji czy współpracy. Nasz moduł grywalizacji pozwala zaangażować ludzi do zajęć, które są zgodne z oczekiwaniami autora projektu, nawet jeżeli są one uważane za nudne lub rutynowe. Grywalizacja powoduje, że niezbyt fascynujące czynności mogą stać się angażującą przygodą, w której ucząc się użytkownik zdobywa kolejne etapy, punkty i wirtualne nagrody swojej przygody. Moduł ten na Spoti nosi prostą nazwę grywalizacja i jest rozszerzeniem całej platformy, stąd jest dodatkowo płatny. Jego koszt jest podany na stronie z cennikiem pod widocznym linkiem. W przypadku wykorzystania go na platformie w licencji wieczystej, czyli jednorazowej opłacie, koszt tego rozwiązania jest wyceniany indywidualnie. No dobrze, tyle z teorii, ale jak w praktyce wygląda ten moduł? Otóż do naszego interfejsu w trybie administracyjnym dochodzi zakładka Grywalizacja i to w niej możemy stworzyć podstawowe elementy tego modułu, czyli wspomniane w poprzedniej lekcji punkty, osiągnięcia oraz rangi. Po utworzeniu pierwszego osiągnięcia lub rangi główne menu jest wzbogacone właśnie o tę opcję. Tutaj będziemy mogli osobno zarządzać osiągnięciami i rangami, ale o tym opowiem więcej w lekcjach dedykowanych tym elementom. No okej, ale jak to wygląda w praktyce od strony użytkownika? Każdy użytkownik platformy po zalogowaniu się, jeżeli na tej platformie znajduje się moduł grywalizacji, może przejść do swojego profilu, gdzie widzi, ile ma punktów, jakie zdobył odznaki, czy na którym poziomie jest. To jest nic innego jak nasza ranga. Ta konkretna platforma już od razu nagradza nowego użytkownika pierwszym osiągnięciem. Kiedy na nie najedziemy, wyświetli się chmurka z jego nazwą. Dobry początek. W każde osiągnięcie lub rangę możemy kliknąć i zobaczyć na przykład opis tej rangi, jej grafikę i na przykład opcjonalnie wymagane kroki, które musimy podjąć, aby ją otrzymać. Co więcej, na tej platformie mamy wbudowaną specjalną zakładkę w menu z lewej strony Osiągnięcia. Mamy tutaj listę wszystkich osiągnięć, które możemy zdobyć i klikając w przycisk Pokaż szczegóły, mamy wyróżnione kroki, które są potrzebne do odhaczenia, aby zdobyć ten cel. Bezpośrednio pod nazwą danego osiągnięcia również informacja, ile punktów zdobędziemy wraz ze zdobyciem tej konkretnej odznaki. Do tego wszystkiego niżej mamy specjalnie przygotowaną tabelę poziomów. Działa bardzo prosto. To, ile punktów zdobędziemy, dyktuje, jaki poziom rangi otrzymamy. Na drugim poziomie potrzeba nam 70 punktów, a na ostatni, 10. poziom potrzebujemy tych punktów aż 15 tysięcy. Dla każdej z nagród jest przygotowany specjalny symbol graficzny, tak zwany badge. Badge ten standardowo jest półprzezroczysty. Dopiero po jego zdobyciu nagroda stanie się w pełni widoczna. A informacja o zdobyciu nagrody zostanie również automatycznie dodana do tablicy tego uczestnika Co sprawi, że jeżeli na platformie jest moduł społecznościowy, inni użytkownicy będą mogli obserwować wszystkie badge, jakie osiągamy, a także je polubić, czy nawet dodać specjalny komentarz. Kluczowym elementem wdrożenia grywalizacji jest nagradzanie uczestników za wysiłek, a nie za osiągnięcie. Bardzo istotne jest również to, aby informacja o nagrodzie dotarła do uczestnika dokładnie w chwili jej dokonania. Bardzo istotne jest również to, aby informacja o nagrodzie dotarła do uczestnika dokładnie w chwili jej uzyskania. To powoduje budowanie pozytywnego skojarzenia, w którym każdy wysiłek jest nagrodzony. Komunikaty informacji zwrotnych mogą być personalizowane w zależności od osiąganych poziomów i będą pojawiać się w formacie okienków pop-up. Ostatnim elementem grywalizacji, który jest wykorzystywany na tej konkretnej platformie, jest tabela z rankingami. Dzięki niej możemy zobaczyć najbardziej aktywnych uczestników platformy, czyli de facto tych, którzy zdobyli największą ilość punktów. Kluczem do odpowiedniego wykorzystania grywalizacji jest przygotowanie odpowiedniego planu jej wykorzystania, a tym zajmiemy się już w następnej lekcji. Do usłyszenia.